So I check with Asia if there are new questions, and during that I'd like you to elaborate a bit more about this sentence that you said you need to love the couple.
Mm-hmm. Yes.
What does it mean? What do you mean by that? Because when I translate it to Polish, and if you literally understand it, it's strange. What does she mean, love the couple?
Yes, yes. Yeah, yeah.
So let me just translate my question to Polish. Więc w trakcie, kiedy czekamy na pytania od Was, uczestników, zadałam Noni pytanie, żeby rozwinęła tę myśl, którą powiedziała na początku, że kiedy pracujesz z parą prowokatywnie, ważne jest, żebyś pokochał, ważne jest, żeby mieć tę pewność, że kochasz tę parę.
Okay.
Żeby powiedziała coś więcej na temat tego, dlaczego takie wyrażenie, no bo jak się tego słucha, że ważne jest, żeby pokochać parę, to jak się tego słucha tak dosłownie, to można sobie zadać pytanie, o co tak naprawdę chodzi, więc poprosiłam Noni o wyjaśnienie.
Yes. Well, what I mean with it's a loving and caring attitude you should have towards the client. If you hear the word provocative, you think it's something where you kick somebody on the nose or so, which it is not at all. It comes from the Latin version, which is provocare. That means pull things into to be seen. You want to translate? Or?
Yes, I like, thank you. Więc o co chodzi z tym kochaniem pary? Tutaj chodzi o to, że prowokatywność kojarzy się zazwyczaj z aspektem takim, który jest związany z jakimś takim drażnieniem, czy takim właśnie zahaczeniem kogoś, a tak naprawdę ideą prowokatywności jest taka pełna miłości i pełna troski postawa tej osoby wspierającej. Bo tak naprawdę słowo provocare, z którego wywodzi się prowokatywność, czyli słowo provocare po łacinie, to jest wyciągać coś na światło dzienne, wywoływać coś, przywoływać coś. Więc pochodzi z tego źródła słowa, a aspekt tej miłującej postawy jest kluczowy w tej metodzie.
So that means you make things visible that normally are undercover and you don't talk about it, or they are not even conscious. They are in the unconscious somehow. So you make it visible, but what you say is sometimes really, really provocative, but your attitude has to be really empathic, caring, and loving, which means you know the client has all the resources and everything, all the strength that he or she is able to change.
Okej.
Super. Więc to słowo provocare mówi o tym, że pokazuje rzeczy, które tak naprawdę są ukryte lub o których się nie mówi. Często są to również rzeczy, które są jeszcze nieuświadomione. I teraz poprzez właśnie podejście prowokatywne sprawia się, że te rzeczy się uświadamiają, że one stają się widoczne, że one są naświetlone na światło dzienne. I o co chodzi z tym kochaniem, z tą miłującą postawą? To jest to, że czasami, żeby właśnie ujawnić pewne rzeczy, mówimy słowami rzeczy, które są naprawdę prowokatywne w swoich słowach, dlatego bardzo ważna jest postawa, z jaką to mówimy, żeby ta postawa była pełna wsparcia, pełna troski, pełna empatii, żeby po prostu ten przekaz był dobrze zrozumiany.
So you have to be really sure that you are with the client and not thinking this one is weak and cannot solve his or her problem without me and stuff like that. You are absolutely convinced the client is strong and can solve his problems. But you never say this. It's a non-verbally, you show it to the client, and the client will understand it if you really feel it. And that's really the essential thing of this way to work. It's not a trick or a method. It's a way of thinking. It's an attitude towards the client.
To jest też ważne, że mówimy pewne rzeczy, które znaczą coś innego, ale nasza postawa komunikuje klientowi niewerbalnie nasze wsparcie, czyli wierzymy w to, że klient ma zasoby, ma siłę, żeby sobie poradzić z tym problemem. Jesteśmy cały czas z klientem, bo gdybyśmy pomyśleli, że jest słaby, że nie daje rady, klient to poczuje, więc my poprzez to, że czujemy, że klient jest silny, przekazujemy mu to niewerbalnie, nie mówimy tego wprost. Mówimy czasami przeciwne zupełnie rzeczy, ale komunikujemy tak, że klient wie, że my w niego wierzymy i że czuje to przekonanie, że klient jest silny. To nie jest żaden trik, to jest po prostu pewna postawa, którą się ma, którą ma taki pracownik, taki pomocowiec, którą po prostu klient odbiera i czuje.